Siema, to FGP FRIENDS, już wam tłumaczę dlaczego, no, widzicie ten oto film z FNAFa, ponieważ to będzie <coughs> Spróbuj się nie zaśmiać challenge z FNAFa. Tak jest. To nie jest taki żaden specjal, po prostu mogę nagrywać kiedy chcę, ile chcę i jak chcę. Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Może być z tego nawet 15 odcinków, mnie to tam nie zależy. Ale po prostu chciałem zrobić taką serię, która będzie, no, na przykład takie jak Garry's Mod, co... Znaczy, teraz planuję tak Garry's Moda co tydzień, 2 tygodnie robić. To na przykład tak co tydzień, 2 tygodnie będzie Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Pamiętajcie o poniedziałkowym live'ie o godzinie 16 albo 16:30, ale nie, chyba 16. Z horrorków będziecie mogli wybrać dla mnie jakiś horrorek dowolny, który mam po prostu nagrać. Ponieważ już dawno nie było horrorków na moim kanale, a chciałbym w końcu się troszeczkę postraszyć. Mam nadzieję, że macie dla mnie takie straszne horrorki. Ale oczywiście na live będziecie pisać propozycje horrorków, ale dobra. Nie przedłużając, bo już się tutaj tak nagadałem, zaczynamy. Początek już trochę śmieszny był, ale ja się nie zaśmiałem. Jeśli się zaśmieję 3 razy, to przegrywam. Wiadomo. To oglądałem, to nie jest śmieszne. Chociaż nie wiem, może będzie śmieszne, zobaczymy. O, już tam balon leci. Nie, nie waż się. Oj. Oj. Z czego się rżysz, matole głupi? O, ktoś przeszkadza Freddy'emu czytać gazety. Nie wierzę, zaśmiałem się, nie no. Mam za dobre poczucie humoru, żeby się nawet nie zmaścić nawet przy tym, że bo nie przeszkadza czytać Freddy'emu gazetę. Już jeden raz zaśmiałem się, jeszcze dwa razy, dobra. LOL. Om. Wystarczy sobie takie To nawet tak leciutko się uśmiechnę, to oznacza, że przegrywam, bo w końcu to oznaka uśmiechu. Więc dobra, mniejsza z tym. Oj. No to się zaczyna.
What? O ja pier... Uciekać! No, Bonnie silny, musi stawiać opór. Pur Bonnie, pur Bonnie. Oj. Musiało boleć. No, Foxy już się zezłościł. Już wiadomo, skąd powstał Wither Bonnie. Patrzymy dalej. Oj. Uła. Też musiało boleć. Dajesz go, Bonnie. Ups. O Jezu. A, Foxy, Foxy. Do dzieła, Foxy. Oj. Komuś w oko trafiło. Oj, chyba głowa Golden Freddy'ego się wkurzyła. Jumpscare FNAFa dwójki. Gdzie on strzela? Wow. Co tu się wyprawia? What the heck? Oj, będzie kara. I to nie mała kara. O Jezus Maria. Wow. Marian. Help. Wow. O Jezu. Atomówka. Uuu. Nie, drugi raz. No bo ja tak chrząknęłem. Ze śmiechu. Przyznaję się, że chrząknąłem ze śmiechu. Potem Freddy był taki skulony. Dobra, czyli jeszcze raz się zaśmieję, przegrywam. Fuck, jeszcze 7 minut filmu, a ja już wykorzystałem dwa śmiechy. Och, kochani, mam za dobry humor. Chyba się zaśmieję trzeci raz. Ale się boję bardzo, że ja to przegram. Bo wiadomo, że ja to przegram. Jeszcze tylko jeden raz mogę się zaśmiać. A ma jeszcze 7 minut filmu, no come on. What? Też tak bym chciał. Też tak bym chciał. Niech mi coś spadnie z nieba. Gówno. Oj.
Co? Co tam było? They all did the end. Aha, fajnie, dobra.
I'm sorry, I'm not your dad. Mama. Surprise. Somebody stop. I can't control it.
What? Co? E? Czy tam widziałem Springtrapa? FNAF meets Animal Sound. Oj. On rozszerzył buziak SCP-096. Co? Przepraszam. Ja takiego typa we FNAFie nie widziałem. Kim on jest? Przecież on nie może być z FNAFa. Nie przypominam sobie, że jakiś dinozaur był we FNAFie. W przeróbce no to jeszcze mogę zrozumieć, ale w prawdziwym FNAFie no to nie ma żadnego dinozaura. Ręka Toy Freddy'ego? Fuck, zaraz się zaśmieję. Bądź silny, FGP. Bądź silny. O, udało się. Czapka. Freddy zamartwia się nad czapką. Będzie walka o czapkę. Nie, nie, no po prostu. Będzie walka o czapkę, no. Przepraszam, to czy to jest normalne, że będzie walka o czapkę? Jakiego spira mu zrobił? Mhm. Tyle widzieliśmy Freddy. To przyszedł Bonnie? Nie, nie gadajcie. No i Bonnie wygrał walkę.
Still remember the taste of the
No, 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 so much no. The fuck am I looking at right now?
What?
Mister, I don't think I like your attitude.
Kiss my ass. Coach, you do that again, and I will.
Trochę coś ściszę, bo jest głośno bardzo. A ja bez słuchawek jestem nawet. Jeszcze się nie śmieję, ale prawie. Ups. Już się prawie śmieję, ludzie, ja już nie wytrzymuję. Ups, ktoś dostał.
Good thing I'm in the...
Nie mogę się powstrzymać. A ta se myśli, what the hell is this? Czy ja wylądowałem w psychiatryku?
That better have been an accident. Don't make me get sweet Lincoln's mother.
Wylądowałem w psychiatryku.
Oh, hell. Man, this about to get all Baghdad and shit.
Tits! Hey, that's not cool. Seriously.
Ja musiałem to oglądać. Ja musiałem to oglądać. Ludzie, ja już się śmiałem w duszy, ale no, udało mi się nie zaśmiać na zewnątrz. Jezus Marian, co to miało być? Ha! Ostatnio tracę głos na odcinkach powoli. Żeby nie było sobie przerwy na kanale dla mojego głosu. Ups. Ktoś się wkurzył. Nie rób mi krzywdy! Mam broń. Ty, mucha, nie lataj mi na odcinku, okej? Nic się nie stało. Nic się nie stało, spokojnie. No, jakoś wytrzymuję. Ile jeszcze zostało? Jest końcówka. Wytrzymam to, dam radę.
Dam radę, wygram to. Dwa razy się zaśmiałem. Ups. <laughs> Serio, na koniec się zaśmiałem. Ale nie no, ten Foxy mnie rozwalił. Takie. Dead. <laughs> Nie no, ten najlepszy. Dobra, czyli chodzi na to, że przegrałem. No, to było wiadome. To już było wiadome na początku odcinku, że przegram. Dead. No to. Przegrałem, FGP jest loserem. Dzięki za obejrzenie tego odcineczka, na razie, cześć. Specjalności dla Jay Cinema, że znalazłem ten jego film. Możecie go zasubować. Reklamacja Jay-Z Cinema. Możecie go zasubskrybować. Link do kanału w opisie. Nie no, spoko typek, spoko robi. Spoko, że znajduje jakieś filmy śmieszne i to na nas wrzuca. Bo dzięki temu nie musimy szukać po YouTubie, tylko możemy sobie od razu zobaczyć. Dobra, ale ja już się żegnam, siema. Już mam dosyć. 20 godzina, a ja jeszcze nie śpię. Wow. A więc siema. Telefon.